Dzień dobry Państwu, nazywam się Tomasz Nakoneczny, jestem wschodoznawcą. Chciałbym opowiedzieć Państwu kilka słów o jednym z fragmentów moich zainteresowań i zachęcić Państwa do wspólnej z nimi przygody. Zapraszam. Ważną częścią tożsamości naszego kierunku wschodoznawstwa pozostaje kultura artystyczna, którą zajmujemy się z nie mniejszym oddaniem i pieczołowitością niż polityką, gospodarką czy prawem międzynarodowym. Dzieła sztuki to przecież nie tylko piękno czy oryginalność ucieleśnione w obrazach, w rzeźbach, wierszach czy filmach. To również wyraz określonego, często bardzo frapującego i przenikliwego sposobu myślenia o świecie. Poznając ten rodzaj ludzkiej działalności, wchodzimy w najrozmaitsze rejony życia. Wszak kultura artystyczna obejmuje zarówno zjawiska elitarne, jak popularne, odległe w czasie i współczesne, geograficznie dalekie i, i bliskie. Trudno, a właściwie nie sposób wyobrazić sobie kompetentnego wschodoznawcy, który nie wykazuje się znajomością takich fenomenów kultury jak literatura rosyjska, jak festiwale muzyki i sztuki krajów bałtyckich, jak toasty gruzińskie, czy wspaniałe dziedzictwo myśli środkowoazjatyckiej, której symbolami na skalę światową pozostają imiona Aliszera Nawai czy Awicenny. Przykładem sztuki łączącej odległe od siebie formy, wrażliwości oraz przestrzenie może być ruch futurystyczny. Ruch, który narodził się w pierwszych latach dwudziestego wieku we Włoszech i który bardzo szybko, w ciągu miesięcy zaledwie zaczął przenikać do większości krajów europejskich, w tym do Rosji. Ta szybkość przenikania świadczy między innymi o nowoczesności, której futuryzm był entuzjastycznym piewcą. Futuryści chcieli nie tylko sławić piękno cywilizacji technicznej, jej przyprawiającą o zawrót głowy dynamikę, energię i szybkość. Chcieli być również prawdziwą w czystej postaci awangardą. Awangardzista to zgodnie z etymologią słowa, avant-garde to dawniej w terminologii wojskowej straż przednia, ktoś, kto przeciera szlaki, kto odsłania nowe horyzonty, ktoś, kto nie tylko nie boi się nowoczesności, ale pragnie tę nowoczesność ucieleśniać w sposób modelowy.
By osiągnąć te ambitne cele, musieli futuryści, którzy często pochodzili z zacnych, mieszczańskich, inteligenckich domów, stać się przyciągającymi uwagę nonkonformistami. No, takimi, można powiedzieć, czasem łobuzami, awanturnikami. Ponieważ mało co przyciąga uwagę w taki sposób jak skandal, na różne sposoby zaczęli uprawiać coś, co jeden z historyków nazwał po latach strategią skandalu. Oblewanie gości herbatą podczas wieczorków poetyckich, policzkowanie ich, malowanie własnych twarzy, publiczne obnażanie się, manifestowanie przy różnych okazjach pogardy dla tradycji. No, to tylko część z ich bogatego, egzotycznego wręcz repertuaru chwytów autoreklamowych. Tak naprawdę chodziło im jednak o coś więcej niż tylko zaznaczanie swojego miejsca w szeregu krzewicieli nowoczesnego ducha. Przede wszystkim pragnęli utrzymywania życia i wyobraźni w stanie bezustannego wrzenia. Chcieli, żeby literatura, zwłaszcza poezja, malarstwo, rzeźba, teatr, kino przestały być formą sublimacji duchowej dla pięknoduchów, przedmiotem zainteresowania elity, a z czasem obiektem muzealnym. W ich zamyśle miały one służyć do czynienia życia przygodą, czymś zmiennym, dynamicznym, odkrywczym, czymś takim na wzór cywilizacji technicznej. Sztuka nie ma żadnego zewnętrznego celu, który mogłaby czy powinna realizować. Celu społecznego, politycznego czy moralnego. No, jeśli mielibyśmy już przypisywać jej jakąś celowość, to należałoby ją wiązać z zasadą ruchu. Ciągły ruch naprzód, ku nowemu. To istota futurystycznego myślenia. By uczynić życie ciekawszym i bardziej odkrywczym, nie powinniśmy też, zdaniem futurystów, separować od siebie rzeczy pospolitych, użytkowych, takich jak telefon czy krzesło, od rzeczy niepowszednich i oryginalnych, jak obraz malarski czy piękna tkanina. Codzienność i sztuka muszą się z sobą zmieszać. Wtedy dopiero życie współczesnego człowieka stanie się życiem na miarę czasu. Stanie się wielką, niepowtarzalną przygodą, zamiast być zrutynizowanym, nudnym, narzuconym przez tradycję obowiązkiem. Jak zostało powiedziane, jednym z futurystycznych sposobów przyciągania uwagi było malowanie twarzy. W manifestie rosyjskich futurystów Michaiła Łarionowa i Ilii Zdaniewicza pod tytułem Dlaczego się malujemy? Znajdujemy takie oto wyjaśnienie tego ekscentrycznego obyczaju. Cytuję. Związaliśmy sztukę z życiem. Po długim okresie odosobnienia mistrzów głośno przywołaliśmy życie i życie wtargnęło do sztuki. Czas, aby sztuka wtargnęła do życia. Malowanie twarzy to początek inwazji. Koniec cytatu. W tamtych czasach, w dekadzie poprzedzającej wybuch pierwszej wojny światowej, malowanie twarzy stanowiło formę prowokacji daleko bardziej odczuwalnej niż dzisiaj.
Prowokacji nastawionej w istocie na efekt wykraczający poza chwilę bieżącą. Celem wyższego rzędu było tutaj uwolnienie percepcji, naszej codziennej percepcji, z ograniczeń, jakie narzucała właśnie potoczna wyobraźnia, powszechna norma obyczajowa. W pewnym sensie mogą futuryści przypominać twórców dzisiejszych reklam, którym z jednej strony chodzi o zwrócenie uwagi na prezentowany przez nich produkt, a z drugiej apelują oni do naszej imaginacji, do naszej zdolności do postrzegania świata w sposób niepowszedni. Chcą, byśmy zawsze byli gotowi odnawiać w sobie zainteresowanie rzeczami praktycznymi, takimi jak pastylki na ból głowy, zupy w proszku czy karmy dla zwierząt. A jednocześnie domagają się od nas dziecięcej wprost umiejętności zachwytu nad nimi, oryginalności czyniącej z nas artystów życia codziennego. Nic nie jest w futurystycznym świecie do końca serio, a jednocześnie wszystko może być przedmiotem uwagi. Bo najważniejsza jest tak naprawdę wyobraźnia. Zapamiętajmy tę lekcję futurystów. Jest bardzo ciekawa i bardzo użyteczna, jak myślę. Najważniejsza w życiu jest wyobraźnia. Zmieniając obrazy świata, zmieniamy sam świat. Jak powiedział stronnik futuryzmu rosyjski literaturoznawca Wiktor Szkłowski. Cytuję: nowa forma pojawia się nie po to, by wyrazić nową treść, lecz by zastąpić starą formę, która utraciła walor artystyczności. Koniec cytatu. Przywołałem futurystów na potrzeby tego krótkiego filmiku nie tylko dlatego, że ich na swój sposób lubię. Co ja mówię, lubię, nawet ich czasem wręcz uwielbiam, a nawet cenię. Często gdy wracam do ich obrazów, rzeźb, do ich poezji, do anegdot ilustrujących ich barwny stosunek do życia i sztuki, odczuwam pewne, niekiedy nawet daleko idące, podobieństwa do mojego własnego światopoglądu. Często w takich razach tym silniej odczuwam pragnienie, by świat stawał się coraz pełniejszy wyobraźni, by nabierał respektu, respektu i uznania dla odmienności, by sztuka i życie nie odgradzały się od siebie konturem jakiejś oficjalności, polityki czy, czy jakiejkolwiek instytucji. My, wschodoznawcy, proszę Państwa, jesteśmy trochę z ducha awangardy. Chcemy być wśród tych, którzy dążą do odkrywania nowych aspektów rzeczywistości, którzy otwierają oczy na wspaniałość, na piękno i specyfikę świata wschodu.
Uczymy się tego wschodu bezustannie, nierzadko przeciwstawiając się przy tym upraszczającym go stereotypom, nieaktualnym wyobrażeniom, niesprawiedliwym sądom. Podobnie jesteśmy też w pewnej mierze do futurystów właśnie. Nie malujemy wprawdzie twarzy, żeby przyciągać uwagę, ale pokazujemy, jak malowniczy, jak fascynujący jest świat, którym się zajmujemy. Dziękuję za uwagę i zapraszam Państwa do nas. Przychodźcie, dyskutujcie, spierajcie się z nami i poznawajcie z nami ten piękny, niepowtarzalny świat wschodu. Dziękuję.